Siema, z tej strony Sqabny, a dzisiaj ze mną jest...
Yy, no ten, wiesz, no, Boniek, no.
O właśnie, Boniek, nawet nad nim piszę. Dobra, przeczytam um, zasady, nie zasady. To, to, co musimy zrobić na tym Skyblocku, bo to jest Skyblock oczywiście. Yy, zrób farmę melonów, farmę trzciny, ziemniaków, łóżko, farmę zboża, generator kobla, nieskończone źródełko wody, zbuduj domek i powiększ wyspę.
Ja się biorę za drzewo teraz. No.
Okej, a ja patrzę, co jest tutaj. Yy, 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 yy. Okej, to będzie do generatora i nieskończonego źródełka wody. Ogólnie Skyblock to jest nowa seria, która będzie u mnie i na kanale się... U mnie i u Bońka <laughs> na kanale się pojawi.
No, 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 no właśnie. Yy, no, ściąłem drzewko, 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 mam drzewko. Masz, zrób crafting, masz.
Nic nie widzieliście.
<laughs>
A wy tyle drzewka? A jak gdzie są moje wiaderka? Lol.
No i nie ma wiaderka z wodą.
Ja mam, ja mam w sobie, w sobie. Czekaj, najpierw się zrobi kill off. Jak posadź jeszcze jedno drzewko.
I chwila.
Tu są. Co ty robisz?
Nic, boję się, że wypadnę, czekam, aż coś spadnie.
Ej, jest roślinka, jest, mam roślinkę jedną. I tu trzeba będzie zrobić farmę zboża, tak? To czekaj, zrobi się te e, nasionka zbiera.
O! O!
Sorry, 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 sorry.
O! To bolało.
Przepraszam, nie chciałem. Ogólnie ten filmik będzie troszeczkę krótki, bo to jest taki testowy jakby.
No. Ej, zabrałeś mi kwiatka. A ja ci, ci chciałem go podarować.
Ale sam sobie go podarowałem.
<laughs>
Eee, roślinka spadła, bo nie życia za nią.
Skacz! Skacz! No jak to ty skacz?
No nie, bo ja mam wodę i w ogóle.
<laughs>
Dobra, pyk.
Y, co za magiczne drzewo.
Ła! Okej. Okay.
Ty, ty, e, ja ściąć to drzewo. Zetnę, dobra?
Okay. Zetnij.
Ej, zrób tam generator kobla, nie? Kobla.
Najpierw to ja robię nieskończone źródełko wody. Tylko potrzebuję jeszcze troszeczkę drewna, jeszcze potrzebuję raz, dwa, trzy. Um, dokładnie cztery wystarczą. Cztery deski oczywiście, czyli jedno drewienko.
Mm, dobra, ja tu kampię, żeby mi roślinka spadła.
Ej, no właśnie, bo to była... Nie, jeszcze jedna jest w skrzynce, ale wiesz.
Mm. Ale wiem, najłatwiej będzie, jak będzie całe na wyspie. Tak to kampimy i... <clears throat> Ej, jest, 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 jest. Szybko, szybko. Ale fuks.
Um,
Ej, no.
lol, zrobił się lód. Ale wyleciała woda, okej. Czyli tyk.
Ej, chodź na tu. Nie mogę podnieść.
O, jest nieskończone. Okej.
Chodź na tu.
Co, już idę.
O, podniosłem, podniosłem. Mam, mam.
Co masz? <laughs> Teraz trzeba generator zrobić.
<clears throat> Ej, lód się zrobił. Lód.
To rozwal, to będzie woda. Robi się, no, mówiłem. I oczywiście jest lawa, tak? A, jest, okej.
Yy, chyba...
Masz kilo, będziesz kopał. Nie, nie to! Ale to też.
Mam kilof, mam kopać. Gdzie mam kopać?
Tutaj, kobla. Tylko czekaj, ja jakieś lepsze dojście chcę zrobić. No widzisz, będzie ci do lawy wchodzą. Weź se pod sobą wykop jeden klocek, sorry!
O. Ej, zamroziło się.
Pod sobą sobie jeden.
To się samo zamraża?
To rozwal. No, bo to jesteśmy na ziemi ogólnie. Stań w tym, w tym, w tym, w tym czymś.
Okej.
Na dole. No jedno za to. No, o. Teraz powinien do ciebie lecieć kobel. O, okej. Jest w miarę. Ogólnie jakie są jeszcze zadania?
Rób tam coś innego, ja to nakopię.
Czekaj. Ja nie ma, jak już na tabliczkę, to wszystkie się rozwalą. Buduj domek, powiększ wyspę. Ej, dirta trzeba oszczędzać. Ja mam już dwa kobla. Wow, super. Buduj łóżko, powiększ wyspę, zrób farmę ziemniaków, zrób farmę zboża. Jak było dużo kobla, to można było iść już do którejś wyspy, ale nie ma za dużo.
Wiesz czemu? Bo by musiała być maszynka na dwa. Czaisz, nie?
A, no, no wiem jak to zrobić, ale to jest za mała wyspa.
Dobra, ja mam dziesięć jak na razie. dziesięć, dziesięć.
Masz jakąś roślinkę?
Co?
Masz jakąś roślinkę drzewka?
Eee, no, jedną, jedną. Posadzić?
To włóż do skrzynki, ja tam posadzę.
Denerwuje mnie, że to co chwilę zamarza. Daj jednego kobla, ja zrobię kill off.
Czekaj, czekaj. Yy, jak co to nagrywamy już sześć minut, nie?
To będziemy niedługo kończyć, zrobiliśmy zadania. Ten, ten pierwszy odcinek jest taki jakby króciutki.
Już kurde.
Dalsze będą dłuższe. Daj jednego kobla, zrobię kill off. Thank you. No jednego, <laughs> dał mi piętnaście.
<laughs> czternaście dałem, pomyliłeś się.
O, achievement! Yes! Masz kill offa. Rzuciłem ci! Ty nie zabrałeś, ale nie, zabrałeś.
O, będzie szybciej. O. Tylko że i tak za wolno.
Ej, zrobię zupkę. Okej.
Oła, oła, oła.
Okay. Nie pal się! Ej, cholera, nie ma miejsca jeszcze w skrzynce, wiesz co? Zrobię jeszcze jedną.
O nie, wkurza mnie to.
Ale co?
Bo niektóre się spalają.
Trzeba wymyślić jakiś bardziej lepszy. O, dostałem! Na następny odcinek się zbuduje jakiś lepsiejszy.
No.
Dobra, zrobię. Źle, cholera. Nie, dobra. Zrobię się tak.
O, rozbudowujesz wyspę, widzę.
No tak powolutku.
To masz tu jeszcze czternaście.
Dobra, ustawię do czternaście i będziemy kończyć już ten pierwszy odcinek.
No, siedem minut i pięćdziesiąt sekund. No. Co trzeci się spala. A co czwarty trafia do mnie. <laughs>
<laughs> Następny odcinek się zrobi jakiś inny. Ja widziałem u S K K F-ach chyba taki fajny generator się zrobi, będzie miejsce.
No.
Dobra, ile jeszcze masz? Daj, ustawię i kończymy.
Eee, to dociągniemy go do dziewięciu minut, nie?
A ile jest?
osiem trzydzieści. <laughs> Dobra, to masz tu jeszcze, masz tu jeszcze czternaście kobla masz.
Ustawię tego kogoś.
I tu masz jeszcze jednego. No, no. No Boże no. Teraz drzewko będzie ruski rok ru-, ruś.
Trzeba zrobić więcej tych drzewek zaś.
No. O, tak fajnie widzę, budujesz. U mnie to na tekstur paku zajebiście wygląda.
Dobra. Powoli będziemy kończyć ten odcinek, co nie? Chodź koło mnie.
No. No, no. No, jestem.
To by było na tyle w tym odcinku, bynajmniej u mnie. Jeżeli spodobało, nie zapomnijcie wcisnąć zielonej łapki.
Pyk, pyk.
Dzięki, cześć, na razie. Żegnaj się.
U mnie też. Na razie.